Osobiście od kilku lat gram na monitorze tysiąc czterysta czterdzieści p, sto sześćdziesiąt pięć herców częstotliwości odświeżania. Dziś jednak przetestuję przesiadkę z dwudziestu siedmiu cali tysiąc czterysta czterdzieści p na dwadzieścia siedem cali, ale cztery K sto sześćdziesiąt herców. Wyższa rozdzielczość cztery K, ale nadal podobna częstotliwość odświeżania. I zobaczymy, jakie będą odczucia, czy zauważę jakąś znaczną różnicę. Przede wszystkim tutaj zobaczę, jakie odczucia podczas grania daje cztery K I P S w wersji S S, czyli Super Speed, szybki I P S w monitorze Gigabyte M dwadzieścia siedem U.
Materiał powstał we współpracy ze sklepem Sferis, a link do testowanego monitora znajdziecie w opisie filmu.
Witajcie, z tej strony Sandra. Zanim zacznę do omówienia tego monitora, do przejścia do wszelkich testów i omówienia jego specyfikacji, ale także funkcji, jakie posiada, zacznę jeszcze od ceny, ponieważ rzecz jasna jest to bardzo istotna kwestia. Szukając innych monitorów o podobnych specyfikacjach, czyli cztery K I P S z wysoką częstotliwością odświeżania, natknęłam się na ceny głównie w okolicach trzech do czterech tysięcy złotych. Oczywiście były pojedyncze modele za ponad dwa tysiące złotych i właśnie jeden z tych tańszych modeli, które można nabyć, to jest właśnie model Gigabyte'a, który dzisiaj omówię. Więc, e, jeśli chodzi o te specyfikacje cztery K S S, super szybki I P S w wersji dwadzieścia siedem cali z wysoką częstotliwością odświeżenia sto sześćdziesiąt herców, ten monitor jest naprawdę bardzo dobrze wyceniony. Na start oczywista też informacja, no ale muszę o tym wspomnieć dla być może mniej zorientowanych. Monitory cztery K do gier potrzebują dość mocnego sprzętu i tutaj przede wszystkim wystarczająco mocnej karty graficznej, bo procesor, e, właśnie gra mniejszą rolę przy rozdzielczości cztery K. Karta graficzna musi więc uciągnąć wystarczającą dużą ilość F P S ów. Ja osobiście wykorzystałam do wszelkich testów z tym monitorem kartę Gigabyte R T X czterdzieści osiemdziesiąt Super, gdzie mam więc odpowiedni zapas F P S ów do wszelkich tytułów gier. Tak więc po prostu pamiętajcie, miejcie na uwadze, że w przypadku zakupu takiego monitora przyda się też mocna karta graficzna oczywiście do gier, bo w momencie, jeśli chcecie kupić taki monitor do pracy, no to oczywiście dużo słabsza karta graficzna może jak najbardziej być. Monitor przychodzi w sporym kartonie, bardziej można powiedzieć wysokim kartonie, ale nie szerokim, więc łatwo też go spakować gdziekolwiek czy przenieść. W zestawie są wszelkie niezbędne przewody, czyli DisplayPort jeden cztery, przewód U S B do U S B typu B, H D M I dwa jeden i są też dwa kable zasilające tutaj do monitora, zresztą jak widać. Wtyczka jest pod Europę i pod tą, która jest w Wielkiej Brytanii. Podstawka do monitora jest dodatkowo zafoliowana, jest też ona pokryta takim czarno-szorstkim tworzywem sztucznym, a od spodu metalowa z wkrętem do przykręcenia jej. No i całe mocowanie jest też dość ciężkie, solidne, z przepustem tutaj na przewody, które też oczywiście sobie można wyprowadzić. Monitor jest z obu stron zabezpieczony styropianowym wypełnieniem, no i też dodatkowo jest zabezpieczony przed porysowaniem. Montaż też tego monitora jest banalnie prosty, w zasadzie wystarczy podstawę przyłożyć do pionowego mocowania, a od spodu przykręcić wkrętem, nie trzeba tutaj nawet żadnych narzędzi typu śrubokręta. No i gotowe już mocowanie po prostu wystarczy przyłożyć do tylnej części monitora i na zatrzask jest on zabezpieczany, już gotowy do podłączenia przewodów wszelkich do monitora, ale także do komputera. Warto też zaznaczyć w tym momencie, że monitor można zamontować do uchwytu na biurku, jeśli macie oczywiście, czy nawet do ściany, ponieważ obsługuje on standard VESA klasycznie, czyli dziesięć na dziesięć centymetrów.
Na tylnej części monitora jest kilka portów i złącz, które w tym momencie omówię, ale także taki joystick, który ma wiele funkcji. Warto tutaj wymienić kilka sztuk portów U S B, a w zasadzie łącznie trzy porty U S B do wykorzystania. A żeby móc je wykorzystać, trzeba podłączyć przewód U S B typu B do monitora, ale także końcówkę U S B do samego komputera. Wtedy dopiero służy to jako taki hub do U S B na monitorze, który oczywiście można wtedy wykorzystać, e, czyli te porty U S B można w zasadzie wykorzystać do podłączenia dowolnych urządzeń. Jest też U S B C z Power Delivery jako dodatek, czyli z możliwością ładowania urządzeń do maksymalnie tutaj warto zaznaczyć piętnastu watów, takie jak na przykład laptopy, netbooki czy smartfony. Obok widać też wyjście słuchawkowe, czyli tak naprawdę można i nawet słuchawki podłączyć bezpośrednio do monitora. Monitor oczywiście posiada regulację pochylenia, czyli można w tym momencie sobie ustawić tak lub tak, ale także wysokości, czyli najniżej, ale także najwyżej. I warto zaznaczyć, że od spodu blatu biurka, od podstawy do maksymalnej wysokości na tym monitorze jest pięćdziesiąt dwa centymetry. Mówię o tym, dlatego że być może, e, niektórzy chcą sobie to zmierzyć, zobaczyć, czy będzie mu taka wysokość odpowiadała. Ten monitor nie ma jednak funkcji pivot, czyli nie można ustawić sobie, żeby ten monitor, em, obrócił się pionowo, takiej możliwości tutaj nie ma. Gigabyte M dwadzieścia siedem U ma też dwa głośniki o mocy trzech watów, a z tylnej części obudowy są też dwa fizyczne przyciski na monitorze. Ten jeden główny i w zasadzie najważniejszy przycisk na monitorze służy jako power, czyli naciskając go dłużej włącza lub wyłącza się monitor, ale też on służy jako taki joystick, czyli za jego pomocą można wejść w całe menu ustawień O S D monitora. Drugi natomiast przycisk nieco większy jest to przełącznik z napisem K W M. No i w tym miejscu właśnie chciałabym o nim opowiedzieć więcej, bo sama wcześniej nie miałam jeszcze styczności z tą funkcją w monitorze. Tak naprawdę zasada jest dość prosta. Jest to przydatne, jeśli chcecie przełączać się pomiędzy dwoma komputerami. Dla przykładu macie komputer stacjonarny i laptop. Stacjonarka jest standardowo podłączona przez przewód DisplayPort do monitora Gigabyte, ale dodatkowo macie jeszcze laptop, który możecie podłączyć pod U S B typu C również do monitora. No i dla przykładu macie jeszcze kamerkę, klawiaturę, no i myszkę na U S B. I te wszystkie trzy urządzenia, które macie, podłączacie bezpośrednio do U S B, które są na monitorze, a przypominam, że są trzy porty U S B. I wtedy, y, klikając przycisk ten K W M, który jest na monitorze, wystarczy kliknąć go, no i wtedy przełącza się działanie tych trzech rzeczy pod U S B, czyli myszki, kamerki, ale także klawiatury i wtedy działają one już bezpośrednio w laptopie. W normalnych warunkach trzeba było te wszystkie porty trzy U S B przełączać do laptopa czy do komputera stacjonarnego, żeby te trzy peryferia działały. W takim przypadku monitor przełącza działanie tych wszystkich, e, przewodów podpiętych pod U S B do różnych komputerów, więc jest to naprawdę mega przydatne, zwłaszcza dla osób, które dużo pracują pomiędzy laptopem a stacjonarką. Teraz przechodząc nieco do specyfikacji samego obrazu i tutaj rozdzielczość, tak jak wspominałam, trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt, czyli dokładnie cztery K, dwadzieścia siedem cali, jest też tutaj taka powłoka przeciwodblaskowa. Typ matrycy I P S określany jako S S, czyli Super Speed z najniższym czasem reakcji do jednej milisekundy.
Co do samego pokrycia barw S R G B jest to aż sto dwadzieścia dziewięć procent, a D C I P trzy aż dziewięćdziesiąt pięć procent. Jest to więc bardzo wysokie pokrycie palety barw, co zresztą widać, ponieważ tutaj kolory są żywe, intensywne, jest też bardzo duży kontrast. W ustawieniach O S D monitora, czyli właśnie wchodząc za pomocą tego joysticku, który jest na monitorze, są też różne tryby obrazu. Jest też tryb standardowy, F P S, gdzie barwy są chłodniejsze, R T S typowo cieplejsze, co widać zresztą po bieli. Movie, czyli pod oglądanie filmów, zrównoważone barwy i też maksymalna jasność. Reader jest to podczytanie, czyli właśnie jest tutaj też niższa jasność do sześćdziesięciu procent. Tryb S R G B obrazu, czyli zastosowanie właśnie pod takich bardziej wymagających użytkowników, typowo pod pracę, na przykład w grafice. No i jeszcze są trzy tryby custom, gdzie można sobie samemu dobrać jasność, kontrast, regulację sześciu kolorów, intensywność koloru, ostrość, czy też temperaturę kolorów na chłodne lub ciepłe lub zrównoważone. No i też światło niebieskie na suwaku, czyli tutaj można sobie dostosować, czy ma być ten filtr światła niebieskiego włączony, czy nie. Jest to bardzo przydatne dla osób, które mówią, że na przykład monitor razi ich w oczy, bo pracują wiele godzin przed monitorem, na przykład w pakiecie Office, czy w przeglądarce i ta biel jest, ale po jakimś czasie może na przykład razić w oczy. No i ten filtr bardzo się przydaje wtedy. W ustawieniach O S D też jest funkcja D C R, czyli Dynamic Contrast Ratio, przydatne też dla osób ponownie, które pracują przy obróbce zdjęć, ponieważ ta funkcja zmienia na bieżąco jasność wyświetlacza w zależności od tego, jaka obecnie treść się na, właśnie na tym monitorze pojawia. Co do jakości obrazu, też monitor wspiera H D R sześćset, który oczywiście wymaga dziesięciobitowego przetwarzania obrazu. Jest też widoczny wzrost gamy kolorów w porównaniu do chociażby zwykłego H D R czterysta i to jest zauważalne. Przy włączonym H D R sześćset zapewnia to też oczywiście subiektywne, ale bardziej realistyczne efekty w grach czy filmach. Teraz warto powiedzieć kilka słów o dziesięciobitowej głębi kolorów, dlatego że większość monitorów gamingowych na rynku w rozsądnych cenach, e, ma zwykłe ośmiobitową głębię kolorów. Tutaj jest dziesięć bitów, ale o tym opowiem za chwilę, ponieważ jest to taki no dość istotna kwestia, ponieważ wiele osób może o tym nie wiedzieć. W monitorze M dwadzieścia siedem U jest dziesięciobitowa głębia kolorów, czyli określenie, ile kolorów dany monitor może wyświetlić. Pełne i prawdziwe monitory z głębią kolorów dziesięciobitową są to na rynku tak naprawdę monitory najdroższe, bardzo, bardzo drogie, ale najkorzystniejszym wariantem jest wybór monitora z głębią kolorów osiem bit i F R C, czyli kontrolą częstotliwości klatek. Jest to określane wtedy nadal jako dziesięć bitów, chociaż nie jest to dokładnie to samo co prawdziwe dziesięć bitów przy najdroższych modelach monitorów. Ponieważ osiem bitów i ta funkcja F R C pomaga w uzyskaniu odpowiedniego pośredniego odcienia, a jest to dokonywane poprzez przełączanie się między odcieniami w każdej nowej klatce. Jest to więc więcej niż standardowe osiem bitów i dlatego jest to określane jako dziesięć bitów. Dodatkowo, co kluczowe, co może się przydać większej ilości graczy, jest tutaj FreeSync Premium Pro. No i ta funkcja oczywiście współgra bardzo dobrze z kartami od Nvidia, ale także z kartami Radeon od A M D.
Więc FreeSync nie jest tylko pod karty A M D, jak niektórzy uważają, ale także pod karty Nvidia. Ja właśnie, tak jak mówię, testowałam z kartą od Nvidia, czyli czterdzieści osiemdziesiąt Super, no i włączyłam tutaj, e, G-Synca poprzez właśnie FreeSync Premium Pro, czyli tak naprawdę G-Sync Compatible. W panelu sterowania Nvidia wystarczy wejść właśnie, e, w kompatybilność G-Sync i tam można to włączyć. Natomiast żeby to jeszcze włączyć, to trzeba wcześniej w ustawieniach O S D, czyli za pomocą tego joysticka, włączyć na pewno FreeSync Premium Pro, czyli ustawić opcję Enable. Co do samego FreeSync Premium Pro, zapewnia to eliminację jakiegokolwiek rozrywania obrazu, które może się pojawić w jakichś grach, przy zmi-, na przykład przy zmiennej częstotliwości F P S-ów, ale także zmniejsza opóźnienie, więc input lag, co jest też kluczowe. Na sam koniec, już skupiając się typowo na graczach, monitor M dwadzieścia siedem U ma też dodatkowe funkcje w O S D, czyli ustawieniach monitora odnośnie już typowo dla graczy. Jedną z takich funkcji jest Aim Stabilizer, który najkrócej mówiąc zmniejsza rozmazanie ruchu w grach, gdzie jest szybki movement, czyli właśnie szybki ruch, gdzie akcja dzieje się szybko. Warto jednak pamiętać o tym, że ta opcja nie działa przy włączonym FreeSyncu. W ustawieniach O S D monitora znalazłam również opcję Black Stabilizer i jest to korektor czerni, który po prostu zmniejsza jasność czarnego koloru. Jest także funkcja Super Resolution, która wyostrza obrazy, które są w niskiej rozdzielczości, na przykład jakieś grafiki. Jest także Overdrive, który ja osobiście zawsze ustawiam na najwyższy tryb, ponieważ ja jestem graczem C S dwa, który zmniejsza po prostu opóźnienie monitora, jest to właśnie przydatne typowo pod gry sportowe. Funkcje więc pod typowo jakość obrazu czy różne opcje pod gry naprawdę w tym monitorze jest wiele. Natomiast żeby w pełni je przetestować i cieszyć się możliwościami tego monitora, musiałam mieć dobrą kartę graficzną i także przenieść ten cały monitor, tą k-, kartę graficzną, wszystko zamontować w moim prywatnym komputerze w domu, dlatego że tutaj w studiu mam za słaby sprzęt, więc po prostu nie miałoby to sensu do takiego dobrego monitora. Wzięłam to wszystko do domu i tam przez około tydzień czasu testowałam właśnie monitor co noc, grając przede wszystkim też moją ulubioną grę C S dwa, ale także testowałam różne inne tytuły gier. W opcjach monitora ustawiłam tryb F P S, także włączony Overdrive na opcję Speed, ponieważ właśnie dużo grałam w C S A. Można powiedzieć co noc. Co prawda tutaj przestawiłam, e, z rozdzielczości cztery K na dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści, tylko pod tą grę, ponieważ wtedy jest łatwiej zabić przeciwnika. W reszcie gier natomiast ustawiłam już natywną rozdzielczość cztery K. Natomiast wyjątkowo tutaj w C S ie sprawdziłam wszystko na najwyższych ustawieniach i czas reakcji tego monitora, ponieważ tutaj wszystko zauważyłam na plus. Nie czuć żadnych opóźnień, jest też ogromna płynność, sama przyjemność z gry. Grałam nawet po osiem godzin w nocy w samego C S a i tylko turniejowe mecze, co o czym świadczy, że po prostu grało mi się naprawdę dobrze. W przeciwnym razie na pewno tak dużo meczy bym nie grała. W grze Overwatch ustawiłam też najwyższe ustawienia pod grafikę, rozdzielczość cztery K. Tutaj było ponad czterysta F P S ów, więc ogromny zapas F P S ów dzięki karcie czterdzieści osiemdziesiąt Super. Stąd też oczywiście w pełni płynna rozgrywka z najwyższymi detalami. Zresztą w każdej testowanej grze ustawiłam najwyższe ustawienia pod jakość obrazu. Z innych takich bardziej wymagających gier, między innymi jakie testowałam, był to Call of Duty Warzone i Alan Wake dwa. I szczerze mówiąc są to gry, w które nie gram na co dzień, jednak trzeba przyznać, że dla osób, które mają Wymagania odnośnie jakości obrazu i płynności w rozdzielczości cztery K w takich najnowszych grach tutaj też na pewno nikt nie mógłby narzekać. Teraz pozostaje kwestia, czy faktycznie widać różnicę taką znaczącą między tysiąc czterysta czterdzieści p a cztery K. Szczerze mówiąc, nie zauważyłam aż tak ogromnych różnic. Największą różnicę, jaką zauważyłam, to przy przesiadce z Full H D na cztery K. To jest tak olbrzymia różnica, że osoby, które grały na przykład kilka lat na Full H D i nagle przejdą na taki monitor cztery K, to mogą naprawdę nie wierzyć, jak wszystko jest wyraźniejsze i ostrzejsze, więc to na pewno jest bardzo zauważalne. Natomiast w przypadku osób takich jak ja, przesiadki z tysiąc czterysta czterdzieści p na cztery K aż tak zauważalne nie jest, aczkolwiek dla osób, które są jeszcze bardziej wymagające, fabularne gry, no to na pewno takie osoby będą jeszcze bardziej zadowolone. Cena monitora, tak jak mówiłam na początku, bardzo dobrze wyceniona, zaledwie dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na ten moment. Oczywiście być może cena się zmieni, jednakże co świadczy o tym, że przy takich specyfikacjach ten monitor jest naprawdę bardzo dobrze wyceniony. Link do tego monitora umieszczam już w opisie pod tym filmem, każdy może zajrzeć w jego aktualną cenę. Tymczasem ode mnie to już wszystko. Jeśli macie pytania, piszcie w komentarzu, ja postaram się odpowiedzieć. Ja Wam też dziękuję za obejrzenie, no i widzimy się już niedługo.